Majowe święta. Kto je spamięta?
Maj we święta obfituje.
Więc kalendarz się raduje. Bo ma kartki kolorowe.
Na czerwono zabarwione.
Pierwszego maja.
Święto pracy.
Więc świętują Dzień Rodacy. Europie całej znany.
Narodowym jest nazwany. Drugiego maja.
Flagi święto.
Więc powiewam rozciągniętą flagą biało-czerwoną.
W dniu trzeciego
Też majowa.
Konstytucja uchwalona. Od tej pory prawo znamy. Obowiązków przestrzegamy.